Pięć lat później. Nie zapłacę tego mandatu. Niech pan lepiej uważa. Wchodzę do toalety, ona mi mówi, żebym to sprawdził. Poszedłem więc do piwnicy i zakręciłem dopływ wody. Wiesz już teraz, o co mi chodziło? Frank, pomoże mi pan z tymi torbami? Ale ja nie jestem portierem, tylko pierwszym zastępcą dozorcy. Mimo wszystko ludzką istotą. No dobrze, zrobię to dla pani. Proszę mi powiedzieć, kiedy pan przyjdzie i naprawi piec w dziecinnym pokoju? Prosiłem pana o to w poprzednim tygodniu. I jeszcze u pani nie byłem? Nie, a robi się coraz zimniej. Dobrze, załatwię to. Zatrzymajcie ten wózek. To moje dziecko. Mój Boże. Zatrzymajcie wózek.
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? If it's something weird and it don't look good, who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts.
How many of them are there?
Fourteen. They're in here.
Ile ich jest? Czternaście.
I hope you can handle it.
Są tam. Mam nadzieję, że poradzicie sobie.
It's been like a night.
To był prawdziwy koszmar. Jakiego wzrostu?
Four feet?
Trochę więcej niż metr. Zobaczcie, dzieci, kto przyszedł.
Nie wygląda pan na Supermana. No dobra, dzieciaki, zabawimy się.
You know,
Mój tata mówi, że jesteście do niczego.
Well, some people have trouble believing in the paranormal.
Przestań, Johnson. Niektórzy ludzie nie mogą uwierzyć w pozaziemskie istoty. Nie o to chodzi. Powiedział, że jesteście do kitu i dlatego wyrzucili was z roboty.
Song.
Włącz muzykę. Wszyscy razem? Gdy coś się dzieje w twoim sąsiedztwie, jest tylko jedno wyjście. Chcemy Supermana. Absolutna klapa.
Go get a beer, all right?
Chodźmy lepiej na piwo. No dobrze.
Bye.
Dziękujemy, do widzenia. Jesteśmy na każde zawołanie.
Had it great.
Mam tego dosyć.
No more parties.
Nie chcę żadnych przyjęć.
Here's your share.
To twoja dola.
Look, I'm tired of taking abuse from overprivileged nine-year-olds.
Mam dosyć wścibskiego towarzystwa i ich pytań.
I know, Z, but we can't quit now. The holidays are coming up.
Wiem, ale teraz nie możemy przestać.
It's our best season.
Zbliżają się ferie. To nasz sezon.
Man, face it, Ghostbusters doesn't exist.
Nic nie rozumiesz. Pogromcy duchów to już przeszłość.
Years from now, those kids won't even remember who we are.
Za kilka lat nikt nie będzie wiedział, kto to taki był.
Ungrateful little yuppie larva.
A uratowaliśmy całe miasto.
After all we did for this city.
Yeah.
No właśnie.
Conjured up a hundred-foot marquee man through the top three floors off an uptown high-rise, ended up getting sued by every state, county, and city agency in New York.
Za twoją pomoc zostajesz tylko pozwany do sądu przez organa państwowe, bardziej lub mniej oficjalne.
Yeah, but what a ride.
Ale to były czasy.